Stay down, stay down. Door-to-door fighting.
We run an important mission.
Witam. Dzisiaj kolejny karabinek z rodziny M4, w tym wypadku z firmy A&K. Jest to M4 RIS. W środku mamy instrukcję obsługi z dość dokładną instrukcją, jak otwierać kolbę, aby załadować tam baterię. Replikę, standardowy high cap do M4 o pojemności około 300 kulek, standardową prostą ładowarkę sieciową, dużą baterię o pojemności aż 1500 i samą replikę. Replika jest wykonana zarówno z kompozytu, jak i z metalu. Mamy tutaj oczywiście metalowy gearbox, szyny RIS, zespół lufy. Natomiast z tworzywa mamy wykonane body. Natomiast jest to jeden z lepiej wykonanych plastików, jakie miałem w rękach, zwłaszcza z chińskich replik. Replika klasyczna M4 z frontem oszynowanym. W komplecie mamy również okładziny na szyny RIS. Po zdjęciu okładzin możemy tutaj doczepiać sobie latarki, lasery, w zasadzie wszystko, na co mamy ochotę, a co mamy montowane na standard 22 mm. Możemy oczywiście zamontować dowolne akcesoria. Na górze repliki mamy chwyt transportowy, który możemy odkręcić. W prosty sposób zdjąć. I pod spodem mamy kolejną metalową szynę RIS. Możemy tutaj zamontować sobie celownik optyczny bądź holowizyjny. Bardzo szybko montujemy każdy kolimator, który ma montaż na szynę RIS 22. Szyny oczywiście są metalowe. Karabinek, tak jak każdy M4, mamy tutaj selektor ognia, czyli karabin zabezpieczony, ogień pojedynczy, ogień ciągły. Selektor chodzi dosyć ciężko, z wyraźnym klikiem, a więc na pewno będziemy wiedzieć, że selektor przełączyliśmy. Pod klapą wyrzutu łusek mamy regulację hop-upu.
W tym wypadku bolt catch nie działa. Po wyregulowaniu zamykamy klapkę i mamy tutaj przycisk, który zwalnia nam magazynek. Aby dostać się do baterii, zdejmujemy kolbę. Kolba oczywiście po naciśnięciu jest regulowana, natomiast po odciągnięciu tej dźwigni zdejmujemy ją i montujemy baterię. Aby zamontować baterię, musimy przekręcić i wyjąć te części kolby, zdjąć stopkę. Zakładanie baterii tej oryginalnej jest troszeczkę kłopotliwe. Polecalibyśmy zakup baterii LiPo. Baterię tutaj podłączamy i wtyczkę razem z tą najkrótszą częścią baterii chowamy w prowadnicy kolby. Tak jak wcześniej pokazałem, zdejmujemy te dwie części i w tej chwili musimy każdą z tych części umieścić w prowadnicach bocznych kolby. Na tyle ostrożnie, żeby wkładając prowadnicę kolby nie poprzycinać kabli będących w środku. Założenie kolby. Wkładamy zatyczki. Magazynek to high cap, a więc standardowo otwieramy klapkę na górze magazynka, wsypujemy kulki i podkręcamy sprężynę, która nam te kulki podaje. Wkładamy magazynek i mamy w tej chwili replikę gotową do strzału. Waga repliki wraz z zamontowaną baterią i prawie pełnym high capem kulek ponad 3 kg. Mierzymy M4 AMTK na chrono.
Mamy tutaj dość ładne powtarzalne około 360 fps. Czyli 366 to już górna granica.